Witam serdecznie, Konrad Błaszak, TechPoranek, no i Bęk, oczywiście Bęk. A dzisiaj o czym? A dzisiaj będzie o tym, że mam sporo sprzętów na testy, między innymi na przykład słuchaweczki Realme. Realme kojarzyły mi się z takimi tanimi słuchawkami, które będą takie sobie. Przyzwoite za stówkę, nic więcej. Te są za ponad trzy stówki chyba, dobrze pamiętam, i są bardzo fajne. Ale zobaczcie to. Kurczę, i ta Motorolka. Takie kombo kolorystycznie. Majstersztyk. Co mam jeszcze? Nową markę. Teufel. Teufel. Mam słuchaweczki. I mam coś, czego się nie spodziewałem. I o czym Wam nie powiem. Ale będzie recenzja czegoś audio, ale takiego, że no, no nie spodziewałem się. No, nie spodziewałem się. Więc będzie fajnie. Będzie fajnie. I co Wam jeszcze chcę powiedzieć? Takich rzeczy, co u mnie. Już muszę coś sięgnąć. Znajomy mnie namówił. I myślę, czy nie zbierać sobie Hot Wheelsów. Ja wiem, że to się ym, maniak do technologii, ale takie kurcze przemyślenie mnie naszło, żeby Wam może o tym powiedzieć, że mam, kupiłem kilka na razie. Takie jak prawdziwy kolekcjoner. Yy, olałem, olałem, wiecie, jakieś tam fora na razie, yy, porównania, co się opłaca, co się nie opłaca, jakie serie, gdzie szukać, coś, tylko wchodzę do sklepu i mówię, ten fajny, bierę. Więc spoko. Zobaczymy i czy ten, nie liczę, że się z tego dorobię i że znajdę jakieś sety, które mi po prostu spłacą kredyt, ale liczę, że może będzie kilka fajnych modeli, które po prostu będę patrzył i będę mówił fa- fajne modele, no. A co mam mówić, jak to są fajne modele? Dobrze, co jeszcze? Wszedł na rynek Switch dwa i powiem Wam uczciwie, że temat mnie kompletnie ominął. Mm. Nie byłem nigdy Switchowym, przepraszam. Siostrzenica dostała Switcha na gwiazdkę i od gwiazdki sobie obiecuję, że pożyczę sobie. I nawet ostatnio byłem i ona mówi, masz wuja Switcha. Ja mówię, ona, ona mówi, mam, mówi, że ma Pokemony jeszcze któreś. Ja mówię, pograłbym sobie. I, i nie chcę, bo nie mam czasu. I to jest strasznie smutne, bo pograłbym sobie w te Pokemony, zobaczył e, i jeszcze tam inne gry ma, więc kusi mnie okrutnie, ale jakoś no nie mogę się przesiąść. Ona ma jedynkę jeszcze, więc nie mogę się przesiąść. I dwójka mnie też jakoś tak kompletnie nie ziębi, nie grzeje, ale może, może się mylę. Teraz Dooma przechodziłem i przeszedłem i jest spoko. Może powinienem dać szansę Switchowi i powiedzieć, pożycz siostrzenica. Zagrajmy, zagram sobie i zobaczymy. Dajcie znać, bo nie wiem. Co następne? Na Android kropka com kropka p l przeczytałem, że według doniesień jednego z leakerów Ice Universe Samsung przez najbliższe trzy lata będzie stawiać na A I, optymalizację, itp. itd. W dużym uproszczeniu przez optymalizację finansową nie doczekamy się niczego nowego. Smartfony mają być lżejsze, cieńsze, A I mają być jeszcze lepsze, więc nie będzie nic sprzętowo. Żadnych nowych matryc, żadnych nowych szmerów, bajerów, więc średnio. Jerry Rig Everything, czyli pewnie znany Wam osobnik, który testuje wytrzymałość smartfonów, sprawdził S dwadzieścia pięć Edge. I to jest ciekawe, bo gdy testowałem Edge'a, to kurczę, czułem, że on jest wykonany naprawdę top of the top, że to jest naprawdę smartfon, który jest wykonany z największą pieczołowitością, z największym mm, uznaniem dla sztuki, jakby tego nie nazwać, jest wykonany po prostu dobrze. Jednocześnie czułem, że jest na tyle cienki, że nie chcę go tak zgiąć, bo bym musiał wtedy powiedzieć: halo? Pan Samsung? No, czy co tam u Ciebie, panie Samsung? Fajnie, fajnie. Telefon się zgiął. Jak to się zgiął? No tak na pół jest, jest, jest flipem teraz. I bałem się tego okrutnie, bo no jednak jest cienki, więc niby nie dużo, ale wiecie, jak coś jest grubsze, to czuje się większą pewność. I go nie był w stanie złamać. Wygiął go trochę, ale on wracał zaraz do swojego kształtu, więc chyba Samsung naprawdę, i to nie były tylko, wiecie, pierdololo marketingowe, przyłożył się do tego, żeby ten sprzęt nie miał bendgate'a, nie wyginał się, nie łamał się i że naprawdę trzeba już się mocno postarać, żeby coś z nim takiego zrobić. Nie wiem. Motorola została właśnie oficjalnym partnerem FIFA y, Mistrzostw Klubowych dwa tysiące dwadzieścia pięć i jak kupicie jeden z modeli, możecie wygrać wyjazd na finał turnieju. I powiem uczciwie, to jest mocne zaskoczenie. E, mocne zaskoczenie na tyle, że te marki, które dla nas nie są tymi największymi, jak Oppo ma chyba Ligę Mistrzów, e, sponsoruje, jak dobrze pamiętam. Motorola teraz Klubowe Mistrzostwa Świata. Kurcz, wow, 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 wow. To nie są to topowe marki. To nie jest Samsung, y, który rzuca hajsem na lewo i prawo. Tylko to są te marki, które jednak są troszkę niżej, a wchodzą na te największe. Czy tego chcecie, czy nie, piłka nożna jest największym sportem na świecie. I jak ktoś, a europejska jest chyba największym, największym. I jak ktoś sponsoruje jakieś rozgrywki, gdzie biorą udział europejskie drużyny, te topowe, te najlepsze na świecie, te takie wiecie, z najwyższej półki, no to to jest już pewien poziom, który pokazuje, gramy w lidze dla dużych chłopców i, i dobra robota Motorola. Poczta Polska. Z czym Wam się kojarzy Poczta Polska?
Z starszymi osobami, które idą tam zapłacić za internet, płaceniem rachunków, wysyłaniem listów, odbieraniem a, przesyłek, chociaż siedziało się w chacie, a potem jak się wyszło do sklepu, to ej, a wizjo nie było pana w domu. Tak, zakładam, że nie tylko mi się z tym kojarzy, albo z tym, że są wiecznie jakieś przeklęte godziny otwarcia i jak człowiek chce odebrać paczkę, to ją odbierze w przyszłym tygodniu, albo przesyłkę głupią, chociaż siedziało się w chacie tego dnia. Ech. Poczta Polska, ciężko, a jak się mieszka na wsi, albo w moim miasteczku bardziej, to jeszcze gorzej. Taki jest urok. Ale Poczta Polska, jak przeczytałem chociażby na Antywebie, odpaliła już jakiś czas temu swój sklep. A teraz do tego sklepu weszła elektronika. Więc Poczta Polska jest sklepem online z elektroniką. I możecie tutaj znaleźć na przykład smartfony T L C. Jest dużo takich, wiecie, zwykłych, ale jest też smartfon T L C jeden, smartfon T L C drugi. I kurde. Jestem trochę zaskoczony. Rozumiem strategię Poczty Polskiej, bo poczta, no już nie oszukujmy się, listy są takie sobie, paczki to bym tam nie wysłał, bo InPost e, robi to po prostu lepiej, paczkomaty są po prostu wygodniejsze i to nie jest reklama. Chociaż panie Brzoska, jak pan chcesz wpłacić na kanał, będę chwalił, bo lubię. Też ma swoje, swoje wady, ale w miarę lubię. Więc yy, spoko. Ciekawi mnie, yy, pewnie nie zajrzę do tego nigdy, ale jakie byłyby wyniki finansowe na taki yy, e-commerce właśnie tej poczty, ale takie, wiecie, pełne, czyli ile kosztowało wdrożenie tego, ile na tym zarabiają, jakie są koszty, żeby zobaczyć, czy na przykład, wiecie, wydali dziesięć baniek, zarobili trzysta tysięcy. Albo może wydali pięćdziesiąt baniek i zarobili pięćdziesiąt baniek już. Ja się po prostu nie znam, jestem, wiecie, Polacy uwielbiają, uwielbiają, kochają wręcz kupować w internecie, więc nie zdziwię się, jakby Poczta Polska też sprzedawała coś. Dobrze, to tyle. Mam jeszcze ogrom sprzętów do sprawdzenia. Trochę się śmieję sam ze sobą, że ten mój TechPoranek, te bang, chyba nie powiedziałem. Ten mój TechPoranek to są takie moje pierdółki, żalenie się na to pod koniec, ile ja to mam sprzętów do testowania i jak mi źle. Nie jest mi źle, bo to nie chodzi o to, że mi jest źle, że o Jezu, pan youtuber dostaje nowe telefony i on musi je sprawdzić. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie, to nie polega na tym. To polega na tym, że jest tego czasem tyle dużo, że ciężko się po prostu wyrobić, ciężko się z tym ogarnąć. E, na tyle, żeby Wam dostarczyć materiał który rzeczywiście Wam coś wniesie, który rzeczywiście będzie jakąś wartością dodaną, a ja przy okazji zrobię tych materiałów ile się nie zajadę i nie będzie tak, że pracuję osiem godzin w pracy i wracam do chaty, jem obiad i pracuję kolejne cztery, pięć, sześć, siedem godzin yy, na kanale. I tak przez jakiś dłuższy czas, więc tak też się bywało, więc żeby tak nie robić i nie wiem, bo nie chcę się żalić. Ja sam to robię, mógłbym powiedzieć, że tego nie robię i mieć to gdzieś i by się świat nie zawalił, ale sam to robię i potem sam narzekam. To chyba jest idealny dowód, że jestem Polakiem w stu procentach, bo po prostu sam sobie to robię, narzekam, rzucam, wiecie czym pod nosem, a potem robię to dalej. Kultura zapierdolu, za przeproszeniem. Cały czas nas żywa, więc no cóż, nie wiem jak wy, dajcie znać może, czy jesteście, wiecie, młodsi, generacja Z, która po prostu e, tak stereotypowo patrzy, a nie, nie każdy tak jest, bo pracuję z takimi osobami też, które praca to tylko praca i bailando osiem godzin, potem do widzenia, nie zrobię pół minuty dłużej. Czy jesteście może z czasów trochę starszych, e, milenialsów, którzy, przepraszam, że tak brzydko mówię, zaznaczę, że to jest nie dla dzieci film, ale którzy, mimo że może nie chcą, to kultywują tą kulturę zapierdolu i po prostu pracują, pracują i pracują, chociaż mogliby nie robić tyle, to robią, bo wierzą, że ten zapierdol to tylko to im przyniesie sukces, pieniądze, sławę i cholera wie co jeszcze. Tyle, bo pierdzielę już głupoty, a ta seria jest wystarczająco. Dajcie suba i po, po, pozdro i bang! Bang!